Programie, a więc Sławomira Rypienia w kasku niebieskim, w kasku białym Roberta Kużdżała, w czerwonym Romana Jankowskiego i w żółtym Toniego Rickardssona. Słyszę tu w kabinie Romek, Romek na widowni, to oczywiście pod adresem tego zawodnika w kasku czerwonym z numerem trzynastym Romana Jankowskiego. Romek ma świadomość, że gra idzie w tej chwili już o wszystko. Przegrana na własnym torze z być może nie najsilniejszym zespołem, a przynajmniej na pewno nie zaliczanym do faworytów tej ligi, to byłaby to strata być może nie do odrobienia. Robert Kużdżał nie zrobił postępu w ciągu ostatnich dwóch lat. Zapowiadał się wręcz rewelacyjnie. Zeszły, zeszły sezon niezbyt udany, no i w tym zobaczymy, jak mu się będzie wiodło. Wszak to dopiero początek ligowej rywalizacji. Oto on, Robert Kużdżał. I Roman Jankowski wystartował fantastycznie. Dziś niezawodny jest pan Roman. Gospodarze jadą na cztery do dwóch. I to byłby rezultat, który by ich urządzał przed tymi dwoma wyścigami ważnymi, kończącymi zawody. Ale tam też trwa walka o trzecie miejsce. Jak mówiłem, Kużdżał rozczarowywał w zeszłym sezonie, ale także i w tym nie jest najlepszy. I tu też próbuje zaatakować po zewnętrznej Rickardsson. Błąd popełnił Szwed niesamowity, ta zewnętrzna nie trzyma. I proszę, coś się stało. Wywrócił się wcześniej Robert Kużdżał, wywrócił się także w zupełnie niegroźnej sytuacji Leszczynianin Rypień. Przecież nikt go nie atakował, po co było to robić i znowu kończy wyścig tylko dwóch zawodników. Zamiast cztery do dwóch pewne dla Leszczynian jest trzy do dwóch, ale myślę, że i tak trzeba się cieszyć. Zwycięstwo Romana Jankowskiego nad Tonim Rickardssonem to naprawdę wielka sprawa.